Rysujemy w edytorze postaci. Narysujemy głowę kota, wcześniej jednak ustalimy obszar, na którym będziemy rysować. Atrybuty obrazu. Ustalamy szerokość oraz wysokość. Wybieramy pióro, kolor oraz grubość pisaka. Korzystamy z narzędzia łuku zamkniętego. Dwukrotne kliknięcie kończy rysowanie. Elipsa. Klikając dwukrotnie, będzie to elipsa wypełniona. Zmieniam kolor. Linia. Przytrzymując klawisz Shift, będzie to linia prosta. Wielobok. Klikając dwukrotnie, będzie to wielobok zamknięty. Klikając jeszcze raz, będzie to wielobok zamalowany. Zmieniamy kolor. Klikając dwukrotnie, kończę rysowanie. Linia. Łuk.